Jezus powiedział do swoich uczniów: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeżeli ziarno pszenicy wpadłszy w ziemię nie obumrze, zostanie samo jedno, ale jeżeli obumrze, przynosi plon obfity. Ten, kto kocha swoje życie, traci je, a kto nienawidzi swego życia na tym świecie, zachowa je na życie wieczne. Kto zaś chciałby mi służyć, niech idzie za mną, a gdzie ja jestem, tam będzie i mój sługa. A jeśli kto mi służy, uczci go mój Ojciec. Piękny obraz o ziarnie i chcielibyśmy przynieść piękny i wielki plon i jako ziarno pszeniczne chcielibyśmy wpaść w ziemię, ale co to jest za ziemia? Chodzi o to, żebyśmy po prostu trafili do grobu? Ziarno jak wpada w ziemię, to plon przynosi, ale człowiek jak wpada w ziemię, to już plonu nie przynosi. Myślę, że ziemią, w którą my musimy wpaść, albo w którą wpadamy, jest Bóg. To ze względu na Jego obietnicę, ze względu na Jego powołanie. Możemy wzgardzić tym, co jest takim zwykłym życiem, które obserwujemy, a zatęsknić za tym, co jest Bożą obietnicą. I wówczas oddawać się realizacji powołania z całym zaangażowaniem, całkowicie wyrzekając się tego, co doczesne, aby osiągnąć to, co Bóg obiecuje. O tak! Wtedy możemy być uczczeni przez Ojca i osiągnąć chwałę nieba. Daj nam, Panie, dobrze rozpoznać naszą ziemię, nasze powołanie i gorliwie je realizować. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.